W Powiatowym Zespole Szkół numer cztery w Wejherowie oddano do użytku nowy kompleks sześciu pracowni. Uczniowie będą mogli doskonalić swoje umiejętności w nowoczesnych salach do elektrotechniki, elektroniki i automatyki, montażu i eksploatacji podzespołów samochodowych oraz maszyn i urządzeń, a także w pracowni pomiarów i rysunku technicznego, montażu i obsługi peryferyjnych instalacji samochodowych oraz komunikacji językowej w branży motoryzacyjnej.
To jest sześć zupełnie nowych pracowni w zakresie motoryzacji. Wartość tych wszystkich robót budowlanych, bo tutaj dobudowany jest zupełnie kompleks nowy, to jest cztery i pół miliona złotych, natomiast wyposażenie jest bardzo drogie, ale takie musi być. Wiemy, że w motoryzacji mamy wciąż nowe technologie, dwa miliony osiemset tysięcy, a więc w sumie siedem milionów trzysta na te nowe pracownie.
Dodatkowo doposażono jedną istniejącą już pracownię obróbki skrawaniem. Pracownie powstały w ramach projektu Rozwój Szkolnictwa Zawodowego w powiecie wejherowskim. Projekt obejmuje pięć szkół na terenie powiatu. Najwięcej pracowni powstało w tak zwanym elektryku oraz w tak zwanej samochodówce.